Pewnie sami zwróciliście uwagę, grając albo oglądając moje materiały, jak naturalnie reaguje krew czy fragmenty ciała spadające po ścianach. Proces tworzenia tego był naprawdę wyjątkowy. Twórcy badali, jak krew zachowuje się w różnych warunkach i na różnych powierzchniach. Jeden z animatorów przyniósł kawałek jagnięciny, który włożyli do rękawa koszulki Yary, aby zobaczyć, w jaki sposób kość się rozkruszy. Naprawdę podoba mi się to, w jaki sposób, czasem wręcz szalony, przywiązywali wagę do takich detali, co zresztą widać w całej grze. Poświęcili oni też mnóstwo czasu na wygryzanie szyi przez zarażonych. Mieli już przygotowane grafiki koncepcyjne, ale musieli sami sprawdzić, jak krew spływa po brodzie i ogólnie jak się zachowuje. Zobaczcie, jak wyglądał proces sprawdzania tego. Widać, że twórcy zrobią naprawdę dużo, aby wszystko wyglądało możliwie jak najbardziej realistycznie. Po więcej ciekawostek w tym temacie kliknij w film poniżej.